Cześć, witamy Was w Student News.
Marcin Nienartowicz Zapraszamy na dzisiejsze wydanie specjalne.
i Konrad Sienkiewicz.
Dobry wieczór Państwu.
Jestem ze Stykiem od zawsze, niezmiennie. Wiem o świecie wszystko. Wszystko dzięki nim. Żeby dalej tak to trwało. Kolejne dwadzieścia pięć lat. Zgadzam się z małżonką. On, ona wie najlepiej. Uwielbiam Styk. Bez tej telewizji życie studenckie nie miałoby sensu. Bez tej telewizji życie nie byłoby kolorowe. Uważam, że nie byłoby niczego. Telewizja studencka Styk już od początku swojej działalności miała zasięg ogólnoświatowy.
I podbijała serca widzów.
Zaczynamy od najgorętszego newsa. Telewizja Styk jest wszędzie i zawsze pierwsza. Rozprzestrzenia się i pochłania kolejnych widzów niczym wirus systemy komputerowe. Tego nie da już się zatrzymać. Każdy chce ich oglądać.
Jak i wcześniej, tak i teraz popularność telewizji Styk nie zmalała.
Świadczą o tym wypowiedzi gwiazd nadsyłane z całego świata.
We have more than the usual
Mamy więcej niż jeden powód, żeby kochać telewizję Styk. Są tam wyczesane laski i przystojni faceci, różnorodność talentów i niepowtarzalny na świecie studencki styl.
Thank you very much. Uh,
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Jestem podekscytowany. Nie byłoby mnie na tym miejscu, gdyby nie telewizja Styk. Dlatego wszystkich serdecznie pozdrawiam.
They can have, be full of vision.
Styk to świetna telewizja. Mam taką anegdotę z nimi związaną. Widzę jednego z ich operatorów i mówię, postaw kamerę tutaj, on że tam. I zaczynamy się spierać. On tu, ja że tam. I wiesz co? Mi nic się nie udało nagrać. Nic nie miałem. A on miał wszystko. Czaisz? Wszystko, nagrał wszystko. Ci kolesie są najlepsi.
Uh, I'm sure he wanted that.
To wszystko w tym dwudziestopięcioleciu.
Na kolejne wydanie specjalne Student News zapraszamy za dwadzieścia pięć lat.